Cześć, witam w kolejnym Psychoponiedziałku. Dzisiaj emigracja, czyli życie na innej planecie. Ja nazywam się Aleksandra Bojarski, jestem psychologiem, zajmuję się podnoszeniem świadomości emocjonalnej, budowaniem satysfakcjonujących, szczęśliwych związków, rozwojem, bardzo mocno rozwojem osobistym, motywacją wewnętrzną, elementami psychologii biznesu. Dzisiaj temat bardzo ważny dotyczący emigracji i tego, jak ja tutaj się czuję na planecie Niemcy. osiemnastego maja, teraz w, w sobotę, we Freizeit, Freizeitheit, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, odbyło się spotkanie, na którym zostałam zaproszona w roli psychologa, eksperta i były tam poruszone tematy dotyczące mechanizmów adaptacji, stopni adaptacji, dotyczące tego, co przeszkadza, a co pomaga w zaklimatyzowaniu się w Niemczech tutaj. Ponieważ każdy z nas ma jakąś swoją historię, przybywając tutaj do Niemiec. Było to spowodowane różnymi wydarzeniami w naszym życiu, które spowodowały i doprowadziły do tego, że znaleźliśmy się właśnie tutaj, w tym miejscu. Chciałam dzisiaj opowiedzieć o tym, być może ktoś z Was usłyszy tutaj rzeczy, które pomogą mu zrozumieć to, dlaczego tak się czuje, dlaczego funkcjonuje w taki sposób i nad czym warto byłoby się pochylić i jak można to zmienić, to, to nasze samopoczucie, to nasze nastawienie. Mam kilka kartek, którymi również dzieliłam się w sobotę. Pierwsze, co, od czego chciałam dzisiaj zacząć, to lista, lista, która została stworzona przez, przez socjalną inicjatywę Niedersachsen. Pracują tam wspaniałe osoby, krótko o tych osobach. Ja na razie poznałam tylko panią Sylwię Jasion i, i panią Angelikę, natomiast jest tych kobiet dużo więcej, jest tych osób dużo więcej, które pomagają. Na tej liście znajdziesz absolutnie wszystkie albo większość instytucji, które mogą Ci pomóc. Dyskryminacja i mobbing, porada, gdzie pójść do jakiego urzędu, pilot integracyjny, szczególnie w sytuacjach Jugendamtu, jeżeli odebrało, został Jugendamt, odebrał Ci dzieci, pilot integracyjny zajmuje się tym, że on wstaje jakby po Twojej stronie, bo często, czym się różni w ogóle tłumacz od pilota integracyjnego? Otóż tłumacz jest to osoba, która tłumaczy jeden do jednego, natomiast pilot integracyjny jest za Tobą, tak? Czyli on prowadzi rozmowę w taki sposób, że jeżeli wyczuje, że jakiś urząd bardziej e, jego sprawy są ważniejsze i nie prowadzi Ciebie w tym kierunku, żeby Tobie rozwiązać problem, Twój problem, ten pilot integracyjny właśnie tym się zajmuje. I to jest naprawdę bardzo, ja też się dowiedziałam o tym właśnie na tym spotkaniu osiemnastego, że jest ktoś tak jak pilot integracyjny.
Czyli on dba o interesy klienta. Następnie pomoc dla rodzin, pomoc dla nowo przybyłych, co komu się należy, pomoc mobilna, tak? Adwok- adwokaci, którzy zajmują się sprawami dotyczącymi właśnie mobbingu, dyskryminacji. Także mam taką listę i taką listę może dostać każdy, kto uda się właśnie do tego Freizeit Heid. Macie u mnie na Facebooku, na fanpage'u informacje, dane kontaktowe, można tam sięgnąć, polecam absolutnie. Czynniki adaptacyjne dotyczące właśnie planety Niemcy. Dziękuję serdecznie mojej koleżance, która podzieliła się ze mną swoją historią. Otóż ona przybyła do Niemiec dziesięć i pół roku temu. Nie miała jakby studiów, nie, mo- nie mogła, nie mogła podjąć pracy w tym zawodzie, który kocha, który uwielbia. Podjęła się różnych drobnych prac. Każdy z nas lub większość z nas wie, co to są za prace. Sprzątanie, pomaganie, opieka przy osobach starszych, opieka przy dzieciach, ale częściej jednak są to osoby starsze. Także łapała się wszystkiego, chwytała. No ale co? To nie było to, prawda? Bo wyjechała, została wyrwana jakby z, ze swojego naturalnego środowiska, jakim była Warszawa, także duże miasto, dużo, dużo możliwości. No i tutaj przeniesienie się gdzieś tam w, w okolicach Celle. Ale to, co najbardziej mnie uderzyło, uderzyło, kiedy z nią rozmawiałam, to to, w jaki sposób ona opisała sytuację, kiedy tutaj przyjechała i w ogóle mieszkając nadal w Niemczech, nie czuje się tak do końca, nie zapuściła korzeni po dziesięciu i pół roku, ale i właśnie nawiązuję do tego, że ona przyjeżdżając do obcego kraju czujesz się jak astronauta, czujesz się jak na innej planecie. Możesz, wiesz, że tam jest życie, wiesz, że tam możesz żyć, że są tam warunki, ale możesz chodzić, ale nie do końca stąpać gołymi stopami po ziemi. Możesz mówić, ale nie wszyscy cię zrozumieją. Możesz oddychać, ale ten oddech nie jest wystarczająco głęboki. I to jest naprawdę fantastyczna metafora, która pokazuje życie w obcym kraju, na początku przynajmniej, przez pierwsze kilka lat. Jeżeli chodzi o takie stopnie wchodzenia w, w imigrantów w państwo przyjmujące, w państwo gospodarzy, bo umówmy się, Niemcy są takim państwem przyjmującym, to są to takie cztery stopnie i nie będę ich bardzo omawiała, jednak jako psycholog nie byłabym też sobą, gdybym troszeczkę nie ruszyła teorii i, i zagadnień takich związanych troszeczkę z nauką, a więc pozwól mi na to, przejdźmy przez to razem, być może dowiesz się też czegoś nowego. Cztery stopnie wchodzenia. Pierwszy stopień to jest separacja, marginiz-, marginizacja, takie odseparowanie się absolutnie od społeczeństwa przyjmującego, w tym wypadku od Niemców. Jest to tworzenie gett, jest to tworzenie swoich środowisk. Ja na przykład pochodzę ze Śląska, z Zabrza i pamiętam, że w Zabrzu były takie ulice, na które po godzinie dwudziestej się człowiek nie wybierał, dlatego że te ulice były głównie zamieszkane przez Romów, przez Cyganów, tak? I właśnie mówię o takich gettach, o takich mniejszościach, które tworzą takie kasty. Osiedla, na przykład we Francji również są ogromne osiedla Cyganów, które żyją tam z pokolenia na pokolenie. Następnie Amsterdam. W Amsterdamie są dzielnice, w których bardzo mieszka dużo Marokańczyków. Także ta separacja na pewno w dłuższej mecie, w dłuższej perspektywie nie pozwoli Tobie się rozwinąć. Nie rozwiniesz skrzydeł, absolutnie. A jeżeli jesteś rozwojowy, rozwojowa, chcesz w życiu więcej osiągnąć, bo Tobie się to należy, bo to nie jest tak, że tylko ludzie sukcesu i, i wybrańcy mogą to zrobić. Nie. Ale w obcym kraju, jeżeli chcesz rozwinąć skrzydła, a zapewniam Cię, że my jako Polacy na rynku niemieckim mamy fantastyczne możliwości, ponieważ jesteśmy inteligentni. Ja nie mówię, że Niemcy nie są inteligentni, ale w wielu kwestiach przerastamy ich. Na przykład jeżeli chodzi o... Moje klientki mówią mi, że kosmet, kosmet, kosmetologia, zabiegi pielęgnacyjne, oni tutaj z tym są daleko. Fryzjerki, no fryzjerzy, chyba zgodzisz się ze mną, że najlepszą fryzjerką jednak w Niemczech jest Polka. Nie separujmy się, tak? Nie odcinajmy się za bardzo. Następnie mamy adaptację i tutaj jest to pojęcie, które odnosi się najczęściej do podstawowych warunków biologiczno-ekonomicznych umożliwiających przetrwanie. Czyli ja potrzebuję się tutaj troszeczkę zaadoptować. E, potrzebuję w pewnych sferach podjąć różne zachowania, które umożliwią mi podjęcie pracy. No nie przyjdę do urzędu, nie będę jakaś bezczelna, czy nie będę jakaś opryskliwa, bo mnie nie, nie obsłużą. A to nie chodzi tylko o Niemcy, tylko ogólnie o kraje. Ale ta adaptacja pomaga wejść w społeczeństwo imigran-, w społeczeństwo gospodarzy. I są to różne, różne zachowania i wartości dotyczące sfery prywatnej, czyli ja po prostu rozwijam się w takim kierunku, który umożliwi mi mój rozwój, jak najbardziej człowieka, ale nie będzie to tak bardzo jakieś e, taką kontrą do tego k- k- kraju, w którym ja żyję obecnie. Integracja. No i właśnie i teraz, jeżeli chodzi o integrację, to mm, zaraz przelecimy przez te cztery procesy, cztery stopnie. Ja, ja, ja czuję się w momencie integracyjnym. Integracja zakłada absolutnie em, dużą część po stronie państwa, czyli to państwo integruje to społeczeństwo przybywające, tak? Czyli tych imigrantów, czyli po stronie państwa, po stronie polityki, po stronie państwa przyjmującego, gospodarzy leży dużo do zrobienia, czyli dużo programów, dużo inicjatyw, dużo projektów. No i takim przykładem integracyjnym są właśnie kursy dla emigrantów. Kiedyś, lata temu, dwadzieścia dwadzieścia pięć lat temu, było tak, że Polak przybywający do Niemiec miał o, z, z chodu, z biegu przyznawany kurs integracyjny, który trwał od rana, od godziny ósmej lub dziewiątej do godziny osiemnastej. O, o tym opowiadała mi moja teściowa, która przybyła tutaj jakieś dwadzieścia lat temu, może więcej.
Na pewno więcej, przepraszam, około trzydzieści lat temu. Więc tak to wyglądało. Teraz ja jako Polka, czyli ja z Europy, nie mam takiego miejsca. Muszę wysłać pismo, muszę poczekać i oni muszą mi takie miejsce stworzyć, dlatego że w pierwszej kolejności kurs, miejsce na kurs dostają uchodźcy. Czyli ta integracja. Co w tej integracji jest jeszcze takiego ważnego? No jest to, zakłada aktywną rolę państwa związaną z włączeniem imigrantów do e, społeczeństwa oraz przyzwolenie na takie włączenie ze strony grupy większościowej, czyli zarówno Niemcy, jak i państwo, oni są jakby zobligowani, zobowiązani do tworzenia takich warunków, perspektyw, możliwości dla e, osób, które zapraszają do swojego kraju. Następnie mamy ostatnim, ostatnim tutaj stopniem jest asymilacja, czyli jest to absolutnie już utożsamienie się, wpuszczenie korzeni w państwo, w którym żyjemy. Często to nie idzie, to nie idzie z czasem. To nie jest tak, że ktoś, kto mieszka dwadzieścia lat, o, poczuję się świetnie, zapuszczam korzenie. To nie jest tak, ponieważ, ponieważ adaptacja psychiczna nie idzie w parze z, z adaptacją socjokulturową. Zaraz o tym powiem. Asymilacja, czyli jest to być może poniekąd nawet utrata swojej tożsamości i dlatego tak wiele osób boi się tego, bo nie chce utracić swojej polskości na rzecz bycia Niemcem. Aczkolwiek asymilacja i integracja, kiedy już wejdziemy w, ten, w to społeczeństwo, ja osobiście widzę bardzo, różno, bardzo dużych możliwości. Między innymi otrzymam na przykład paszport, jeżeli będę starała się o obywatelstwo. Przepraszam, otrzymam paszport, który umożliwi, umożliwi mi na przykład wylot do Stanów Zjednoczonych. Także są wspaniałe perspektywy. I teraz, jeżeli chodzi o tą adaptację, jest to adaptacja psychiczna i jej duże powodzenie, jej powodzenie w dużej mierze zależy od charakteru człowieka, od doświadczeń, które miał w przeszłości, czyli od tego, dlaczego on tą Polskę opuścił, od ludzi, którzy go otaczali tam i, i którzy go otaczali, otaczają tutaj. Adaptacja psychiczna w kraju, w Niemczech zależy od naprawdę znaczących wydarzeń w jego życiu oraz od wsparcia, które dostaje. Czyli to nie jest tak, że każdy będzie się czuł tutaj dobrze, że każdy się tutaj odnajdzie, nawet po piętnastu, po dwudziestu latach. Adaptacja socjokulturowa odnosi się w większym stopniu do świata zewnętrznego jednostki, a jej powodzenie zależne jest od stopnia poznania danej kultury, również od kontaktów. Czyli ta socjokultura, przybywam tutaj, poznaję, przy, przy, przyjmuję wartości, przyjmuję pewne zachowania, które umożliwiają i pomagają i wspierają moje funkcjonowanie, ale to, że dobrze funkcjonuję, to, że świetnie znam język, to nie znaczy, że ja się w tym kraju dobrze czuję. I dlatego Nie, nie zakładaj, że zostaniesz w Niemczech na zawsze, bo tak wcale być nie musi, bo y, może po jakimś czasie będziesz chciał wrócić do Polski i to będzie fajne. Może chcesz przyjechać, zarobić pieniądze i zainwestować. Absolutnie polecam nieruchomości i kupienie y, dwupokojowego mieszkania w Warszawie. Y, także są y, możliwości fajne, zarobkowe, rozwojowe, bo zaczynasz też, poznajesz inną kulturę, poznajesz inny język, to Ci otwiera różne inne y, ścieżki. Ok, i teraz chciałam tylko się skupić jeszcze na, na tym, jakie mechanizmy blokują nas w działaniu, co nam takiego przeszkadza. Ja sobie wynotowałam sześć takich punktów swoich, które przeszkadzają, jak się zastanowiłam na, sama nad sobą, nad, nad moją przeszłością, nad przeszłością mojego męża, on tutaj jest dwadzieścia lat, oraz nad kobietami, z którymi rozmawiałam. No, na pewno mechanizm, który blokuje, jest to Na, y, nastawienie i moje przekonanie do kraju, do którego przybywam, tak? Czyli dlaczego ja tutaj przybywam, czy ja muszę, czy ja chcę, czy to jest ciekawość, czy to jest raczej ucieczka, y, moje nastawienie dotyczące Niemców, historia, przeszłość i tak dalej. Zobacz, jak dużo tych rzeczy się tutaj znajduje. Czyli im Twoje nastawienie jest cięższe, im jest bardziej negatywne, tym będziesz miał trudniej, żeby się przebić. Um, nastawieniem. Na przykład nie poradzę sobie, nie dam rady. Yy. Następnym punktem są inni ludzie. I to mówię w różnych kontekstach, bo one, ten mechanizm, ten mechanizm, te sytuacje z innymi ludźmi, z ich doświadczeniami mogą nas jednak blokować, tak? Bo będą, bo jeżeli słyszymy, że tam nie idź, bo ci nie pomogą, tego nie załatwisz, mi powiedzieli to i to, tobie się to nie należy, tobie to nie przysługuje. Trudno mi słuchać, że Polak Polakowi wilkiem. Nie mam takich doświadczeń, spotykam wspaniałych ludzi, wspaniałych Polaków, ale słyszę, absolutnie słyszę z gabinetu, z sesji online, słyszę, że takie sytuacje się dzieją. Trzeba się też zastanowić, że to nie, nie jest tak, że tylko w, Pol- w Niemczech tak się dzieje, bo spójrzmy ogólnie na świat, na relacje i, i tak samo w naszym kraju możemy spotkać osobę, która nam nie pomoże, która z nas nie, nie wesprze, która rzuci nam kłodę pod nogi. Tutaj boli to podwójnie, tak? Bo wydaje Ci się, że masz osobę, na której mógłbyś, mogłabyś polegać, a niestety tak nie jest. Dlatego z tymi innymi ludźmi też weź to pod, pod taką uwagę, pod, pod, te, pod taki znak zapytania, że nie zawsze musi być to czarne, nie zawsze musi być to białe, tak? Możesz to sprawdzić yy, i, i tyle, i, i, i płynąć dalej. Następnie jest to yy, brak statusu społecznego i, i z tym wiąże się taki problem, że jeżeli przyjechałeś, przyjechałaś do Niemiec i tam miałeś jakiś status społeczny, pracowałeś w jakiejś firmie, miałeś jakieś stanowisko, miałeś ludzi, znajomych, przyjaciół wokół siebie, że zadzwoniłeś, skorzystałeś z telefonu i to wsparcie było, Tutaj będzie trudno, bo tego nie ma. Jeżeli twoją, twoim czarem osobowości było to, że przychodzisz do towarzystwa i wszystkich czarujesz i, i mówisz kawały i rzucasz, nie możesz tego tutaj zrobić, no to to może być dołujące, to może przeszkadzać, kiedy jesteśmy sami, kiedy jesteśmy odcięci, kiedy jesteśmy tylko z dziećmi. To może być bardzo trudne, naprawdę. Ale cały czas miej w głowie to, dlaczego ty tutaj jesteś, bo ty tak naprawdę nie musisz tutaj być, bo to jest twój wybór, to jest twoja świadomość, można próbować. Jeżeli to jest problem pieniędzy, zaciśnij zęby, zacznij je odkładać, zacznij inaczej zarządzać, miej cel, miej perspektywę, bo one właśnie mogą spełnić twoje, twoje jakieś marzenia, twoje cele, które byś chciał zorganizować. Ja pamiętam, że przybywając tutaj naprawdę było to dla mnie bardzo trudne, kiedy ja szłam do towarzystwa, to przyjaciele mojego męża, teraz moi, ja nie mogłam absolutnie wypowiedzieć się na tematy, na które chciałam się wypowiedzieć, nie mogłam dokończyć zdania w taki sposób, jakbym chciała dokończyć. Blokada w ogóle przed używaniem języka szerzej, więcej. Ja jestem taką osobą, że idę, tak, skaczę na głęboką wodę i wielokrotnie słyszałam, trzeba mówić i właśnie trzeba mówić i mów jak najwięcej, bo język jest kluczem do wszystkiego i na pewno to słyszałeś i słyszałaś, ale przypomnijmy to sobie jeszcze raz. No i właśnie czwarty punkt, mam język, tak? I teraz takie sytuacje pod tytułem, kiedy idziesz do pracy i czujesz się dyskryminowany lub czujesz jakiś mobbing lub czujesz, że pieniądze, nie, nie czujesz, tylko wiesz, że pieniądze nie są Ci wypłacane za pracę, która Ci się należy, w dokumentach masz nie do końca wpisane to, czym się naprawdę zajmujesz i tak dalej i nie potrafisz się odezwać, to będą te sytuacje nagminnie wykorzystywane. Dlatego jeżeli pracujesz w małych firmach i, i istnieje bardzo duże ryzyko, że nie będą Ciebie dobrze traktowali, bo dodatkowo nie znasz języka. <clears throat> Natomiast jeżeli podejmiesz pracę w dużej międzynarodowej firmie, co bardziej się opłaca, bo warunki są przejrzyste, umowy są, masz konkretnie określone Twoje prawa i obowiązki, związki zawodowe, które stoją za Tobą, koledzy w pracy i tak dalej. Duże firmy międzynarodowe nie mogą sobie pozwolić na tak duże nadszarpnięcia zaufania. Natomiast te małe firemki, mniejsze, słyszę cały czas i, i to jest rzeczywistość, że niestety nie funkcjonuje to dobrze. Dlatego są jednostki, które się tym absolutnie zajmują i to taką listę możesz otrzymać we Freizeit w Hanowerze i tam są ludzie, którzy tym się zajmują. Piąty punkt, kultura, zachowanie, zwyczaje. Szósty, brak zaangażowania. To są mechanizmy, które blokują, tak? Czyli kultura, czyli nie podoba mi się to, że że się trzeba umawiać na spotkanie na przykład, aczkolwiek z drugiej strony jest to fajnie, ale nie ma takiej spontaniczności, nie ma takiej, takiego przyjęcia, takiej serdeczności, otwartości, to jest to, z czym ja się też mierzyłam, tak? Ale po jakimś czasie, ja jestem tutaj pięć lat, zrozumiałam, że Niemcy ogólnie nie są otwarci, to ogólnie nie jest społeczeństwo, które O, super, że jesteś, przy, przy, ugoszczą cię jak, jak Polacy czy jak Słowianie. Jest to zupełnie inna kultura, większy dystans, większe skupienie chyba na, na, na pieniążkach, na pracy i niż zawieranie znajomości i tworzenie mocnych sieci kontaktów, relacji. No i zwyczaje różne, tak, w Niemczech. Nic mi nie przychodzi takiego dużego do głowy. Być może Ty masz w swoim doświadczeniu jakieś takie zwyczaje, które Ci się podobają lub nie podobają. Nie wiem, na domofonie kiedyś pamiętam, że w Polsce po prostu były dzwonki, a tutaj są właśnie nazwiska. To też mnie uderzyło, kiedy tutaj przyjechałam i to zobaczyłam. Ale to były rzeczy, które, które przyjęłam i podoba mi się to, że jest takie halo, jest przywitanie się, że bardzo dużo matek z dziećmi, które idą rano, odprowadzają dzieci, witają się. Że ja dostrzegam raczej więcej pozytywnych rzeczy. Tak, nie wiem, czy negatywnym, czy pozytywnym jest to, że mój mąż też mi powtarza, że tutaj w pracy nie ma się przyjaciół, to jest raczej kolega i koleżanka. Tutaj w pracy nie wchodzi się w relacje głębsze, nie opowiada za bardzo sobie, bo nie jest to potrzebne, ale ani mile widziane, bo nikogo nic nie nie interesuje poza czubkiem nosa. Oczywiście są też wyjątki, tak? Nie będziemy tutaj wszystkich do jednego wora wrzucać. Mechanizmy, które blokują działania, które przeszkadzają w adaptacji, ostatnie, brak zaangażowania. I tak jak we wszystkim, jeżeli ja się nie angażuję, jeżeli ja nie chcę, nie chcę zmiany, jeżeli ja się tego języka uczę na siłę, no to wiesz, twoje zaangażowanie jest takie, a oczekiwania takie, no to możesz sobie wyobrazić tyle, ile wsadzimy, tyle do, dostaniemy. I to jest prosta matematyka, chociaż matematyka nie bywa łatwa, ale ten rachunek jest bardzo prosty. A jak Ty się angażujesz w życie tutaj i jakie Ty masz mechanizmy adaptacyjne, które już przeszedłeś. Dziękuję za uwagę i słyszymy się już za tydzień w poniedziałek. Pozdrawiam.